dziesięć razy kasa. W końcu chyba kupiłem nowe zdrapki. Trzy sztuki, kosztują po pięć złotych. Inwestycja, tak to nazwijmy, piętnaście złotych. Do wygrania nawet dwieście tysięcy. No to brzmi całkiem nieźle. Jak sprawdziłem, no to mam wrażenie, że to jest nowość, bo wszystkie, wszystkie wygrane są jeszcze do zgarnięcia, także w każdej z tych zdrapek może być nawet dwieście tysięcy, ponieważ niedawno się ukazały i jeszcze nikt nic nie wygrał. <laughs> W, krótk-, w kilku słowach. No co, no jak to wygląda? Na górze zdrapujemy pole, gdzie są liczby tak zwane wygrywające, czyli trzydzieści jeden, trzynaście, piętnaście, trzydzieści. Jeżeli gdzieś tutaj na dole taka liczba się pojawi, no to wygrywamy. A wygrywamy ile? Wygrywamy przypisaną do tej liczby kwotę. Tyle jeżeli chodzi o zasady. Mamy trzydzieści, mamy od razu wygraną, jest to pięć złotych, widzicie? Tu jest dwadzieścia cztery, to nie jest wygrana. Jest osiemnaście, trzynaście to jest wygrana. dwadzieścia dziewięć to nie jest wygrana. dwadzieścia sześć, dziewiętnaście to nie jest wygrana, dwadzieścia, siedemnaście i szesnaście, czyli mamy dwa trafienia, trzydzieści i trzynaście. Pod trzynastką co mamy? Też pięć złotych, czyli wygraliśmy dyszkę w tej zdrapce, ale to nie koniec. To nie koniec. Mamy jeszcze kolejne dwie zdrapki, więc jest szansa, że pojawi się coś więcej. Jest też trzynastka tutaj wygrywającą liczbą, a trzynastka już dała nam jakąś wygraną w poprzedniej zdrapce, więc może tutaj też się okaże, że ta trzynastka jest szczęśliwa dzisiaj. Tu jest czternaście, szesnaście, siedemnaście, dwanaście, no tak wszystko blisko tej trzynastki, dwanaście, trzynaście, czternaście, ale to jest tylko blisko, a nie trafione. Trzydziestka też blisko, dwadzieścia dziewięć. Tak, wszystko się tak blisko pojawia, to z doświadczenia wiem, że raczej nic tutaj w tej zdrapce nie, nie wygramy, nic nam się nie trafi.
Widzicie? dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. A taka zagrywka psychologiczna, żebyśmy mieli poczucie, że byliśmy blisko i spróbujemy jeszcze raz. Niestety tu nie wygrywamy. I mamy ostatnią zdrapkę, którą nabyłem drogą kupna. Zapłaciłem za każdą z nich po pięć złotych. Tutaj wygrywające liczby to dwadzieścia osiem, dwadzieścia, piętnaście, jedenaście. Tu jest trzydzieści, cztery, siedemnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy i dwadzieścia jeden. No niestety nic nie wygrywamy i źle to wygląda. Tak mamy dosyć blisko. I dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden i dwadzieścia. Mam wrażenie, że nic nie wygramy. Ale o co tu w ogóle walczymy? Co tu jest? Tu jest dwadzieścia pięć złotych, możemy wygrać? Jest tysiak? Jest dziesięć tysięcy? Jest, jest, słuchajcie, główna wygrana nawet. Jest dwieście tysięcy do zgarnięcia. Sprawdźmy, czy stówka nam wpadnie. dwanaście, no blisko, prawda? jedenaście, dwanaście. Tu jest dziewiętnaście, widzicie, dziewiętnaście, dwadzieścia. Trochę tych zdrapek już zdrapałem tak naprawdę w życiu. czternaście, piętnaście. Jak są takie liczby o jedno, to najczęściej zauważyłem, że nic się nie wygrywa. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, szesnaście, piętnaście, a tak naprawdę nie wygraliśmy nic. Także nie ma tragedii. Wydałem piętnaście, odzyskałem dziesięć, także w plecy jestem piątaka. Wam życzę większych wygranych, bo gdzieś czeka dwieście tysięcy złotych. Powodzenia.